Przed Tobą motywacyjna nowość. Mój ostatni motywacyjny hit, logopedyczny, terapeutyczny. Warto, żebyś poznał, poznała właśnie ten sposób, ponieważ naprawdę, naprawdę się sprawdza. Ale zanim przejdę do tego nowego, motywacyjnego sposobu, z którego ostatnio korzystam z powodzeniem, zaproszę Cię na darmowy webinar właśnie o tej tematyce. Motywacja. Motywacja naszego dziecka, naszego pacjenta, szczególnie tego małego i trudnego pacjenta, ym, trudnego, ym, jeśli chodzi o jakby właśnie zmotywowanie i działanie, że nie chce z nami ćwiczyć, nie chce wejść do gabinetu, a jak już wejdzie, to on nie chce nic robić, ym, ma półtorej roku być może, może ma dwa latka, a może ma cztery i nie jest zupełnie zmotywowany do pracy. O tym będzie na darmowym webinarze. Zapraszam Cię serdecznie. Szczegóły masz tutaj w opisie na dole, także zerknij kiedy, jak, jak skorzystać. Wszystko masz na dole. Zapraszam serdecznie. Motywacja, jak zmotywować Twojego pacjenta, dziecko również, swoje własne, do ćwiczeń czy terapeutycznych ogólnie, czy logopedycznych. I teraz zaczniemy sobie właśnie od tego nowego hitu, ale jeszcze się przedstawię. Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. Moimi głównymi grupami pacjentów są dzieci, chociaż dorosłych też gdzieś tam mam, jednak głównie są to dzieci. Dzieci i to te młodsze są taką moją największą specjalizacją, czyli właśnie te, które trzeba zmotywować dodatkowo, co nie oznacza, że dorosłych nie trzeba motywować <laughs> też, ale nie takimi sposobami. No i tutaj też oczekujemy od nich po prostu motywacji jakby wewnętrznej. No a tu u dzieci musimy czasami pokombinować i właśnie o tym Ci opowiem. A moim ostatnim hitem, uwaga, uwaga, jest, są naklejki, ale nie takie zwykłe, spokojnie, nie takie, wiecie, kupujemy naklejki, to, to było wiadomo wcześniej, czyli idziemy do marketu, kupujemy zestawy naklejek i dajemy dziecku, jak tam, tak, motywacyjnie z jego ulubioną bajką. No jakby fajnie, świetnie, to jest dobry pomysł, ale ja mam jeszcze lepszy. Ostatnio o tym w paru miejscach wspominałam, ale teraz omówię tak dokładniej. Przez przypadek e, zakupiłam folię, nie folię, tylko kartki samoprzylepne. Chciałam takie wodoodporne do domu, do zupełnie innych rzeczy, do produktów tam przy, po, naklejać sobie, żeby posegregować. I okazało się, że te kartki, które zakupiłam, są takie papierowe, no i właśnie jest to taka, taka kartka do drukarki, do klasycznej drukarki, do każdej drukarki, która, uwaga, jest samoprzylepna. Zwykła, duża kartka A cztery, która jest samoprzylepna. I tutaj pokazuję Ci już zadrukowaną, ale zaraz właśnie o tym opowiem, co z nią można zrobić. Zwykła kartka i zobaczcie tutaj, mm, pozwolę sobie ją, o, zobaczcie, rozwarstwić. Jest to samoprzylepna kartka.
I uwaga, na tej kartce można wydrukować, co się zechce. A co można zrobić, jeżeli ma jakąś ulubioną bajkę? Chociaż e, bajki to inna sprawa, jakby one nie są terapeutycznie polecane, ale jednak gdzieś tam zabawki, bajki, no pewnie ma ulubioną. Są przez gdzieś tam dzieci gdzieś oglądane czy, czy widziane nawet w formie jakichś tam zabawek w różnych sklepach, więc można tutaj ulubionych bohaterów wydrukować, ale takie naklejki też można kupić, prawda, z bohaterami. Jednak znacznie lepszym pomysłem jest, uwaga, wydrukowanie tu na przykład zwierzątka, zwierzątka danego dziecka. Czyli mam pacjenta, na przykład w terapii, pacjentkę, która ma papugę. I co zrobiliśmy? Naklejki z jej papugą rodzic mi przesłał. Albo z psem, z kotem. Mam mnóstwo takich możliwości. Ja pracuję indywidualnie z rodzicem i z dzieckiem, więc mam możliwości jakby zrobienia o konkretnym zwierzątku mojego dziecka, pacjenta właśnie naklejek, ale jeżeli nie mamy możliwości dotarcia do jego zwierzątek, to co można zrobić? Można zrobić zdjęcie przedszkola, zdjęcie placu zabaw, można zrobić zdjęcie również swoim zwierzętom. Naprawdę to bardzo motywacyjnie działa. Mam od niedawna w rodzinie psa, który, którego obfotografowałam i zrobiłam z niego naklejki i była taka zagadka na początku, a wiesz, ja mam nowego członka rodziny, zgadnij, kto to? No, czy to jest może dziecko, może pies, może kot? No i zgadujemy, co to za nowy członek rodziny i dziecko właśnie losuje, co to za nowy członek i co on robi. No i ten piesek na jednym zdjęciu spał, na drugim pokazywał język, na trzecim był ze swoją mamą i rodzeństwem, jak jeszcze nie był odebrany z hodowli. Także właśnie takie możliwości mamy, czyli nie muszą być zwierzęta pacjenta, mogą być nasze, jeżeli jakieś mamy. To bardzo interesuje nasze dzieci. Mogą to być też ulubione, czy w ogóle znane miejsca w danej miejscowości czy mieście, zdjęcie i wydrukowane. No i teraz pytanie, czy tu byłeś? Zobacz, to jest właśnie z Lublina, prawda? Jakieś tam najbardziej znane lody, gdzie wiemy, że większość dzieci powiedzmy gdzieś tam było w pobliżu, czy, czy nie wiem, jakiś zamek, zabytek, no zależy od naszej miejscowości, miasta, w którym, w którym jesteśmy, właśnie takie zdjęcie. I dla dzieci jest to bardzo bliski temat, czyli one losują rzeczy, które są związane z nimi, a nie, wiecie, taki zwykły jakiś tam kotek, taki po prostu kotek naklejka, tylko konkretny kot, twój, mój, naszego sąsiada wspólnego, w zależności od właśnie wielkości miejscowości i od warunków, w jakich pracujemy, w ten sposób. Ale jeżeli nie mamy możliwości zrobienia takich indywidualnych naklejek, to możemy zrobić też po prostu, wykorzystać wszystkie inne materiały, z których korzystaliśmy do tej pory, takie jak na przykład paczki logopedyczne, które jak wiecie uwielbiam i korzystam z nich. Według tutaj mojej koncepcji. Mamy jakąś koncepcję paczki logopedycznej i mamy tutaj mama idzie do, no akurat dziewczynka idzie do mamy, bo na dzień mamy niesie jej kwiatki i tutaj mamy wypisane wyrazy, jakie ma powtórzyć nasze dziecko, lub sylaby, lub zadania. No i dziecko po powtórzeniu klasycznie przyczepia na rzep takie właśnie e, różne różyczki, właśnie żółte albo czerwone do wyboru, a tutaj zmiana, czyli nakleja, wycinamy te właśnie różyczki na samoprzylepnym papierze, które, które tutaj są, zobaczcie, wycinamy i dziecko nakleja. Tylko tutaj, no niestety jest to takie, jak mamy na przykład bardzo mało pacjentów, albo dla jednego wyjątkowo mało zmotywowanego pacjenta lub swojego dziecka, z tego powodu, że jednak jak zalaminujemy, zarzepujemy, mamy to na stałe i możemy sobie spokojnie korzystać z tego przez wiele lat, tak? Z takiej kartki. No tutaj w tym przypadku naklejenia to jest jednorazowa karta. Także jeżeli już to oczywiście mniejszy format, może czarno-białe, więc, więc zupełnie jakby troszeczkę inne, inne zastosowanie, takie bardziej indywidualne, czyli jak mamy właśnie takiego pacjenta, który, nie wiem, nie lubi rzepów, już ma dosyć rzepów, a inni pracują na rzepach, to jemu indywidualnie być może tak wydrukować, albo właśnie swoje dziecko wtedy faktycznie ma to zdecydowanie większy sens. Także właśnie takie naklejki, jeśli chodzi o na przykład paczki logopedyczne, też można używać, a najbardziej właśnie naklejki takie motywacyjne, że powtórzymy sylabę, zdanie, wyraz, dziesięć wyrazów i wtedy losujesz i mamy naklejkę z danym ulubionym zwierzątkiem, moim zwierzątkiem, twoim zwierzątkiem, czy naszą szkołą, różnymi na przykład pomieszczeniami w przedszkolu, czy właśnie różnymi zakątkami, zabawkami z przedszkola, więc to jest fajny pomysł. Obfotografować na przykład zabawki z sali i losujesz jakie zabawki i czy się nimi dzisiaj bawiłeś, albo jutro będziesz bawił, albo czy je znasz, czy już się gdzieś tam e, nimi bawiłeś. To jest mój pomysł na wykorzystanie właśnie papieru samoprzylepnego. Ja kupiłam go po prostu na Allegro z jakiejś tam pierwszej, lepszej, e, cenowo dobrej aukcji. E, on właśnie jest do drukarek, więc spokojnie można sobie taki znaleźć. Dużo droższy jest, uwaga, taki śliski, wodoodporny, ale nie potrzebujemy takiego śliskiego, wodoodpornego do takich, powiedzmy, orientacyjnych naklejek. Oczywiście tamten będzie lepszej jakości, ale jest dużo droższy i sprzedawany jest najczęściej na Allegro w arkuszach, na przykład dwadzieścia arkuszy, a ten w stu. Czyli zwróćcie uwagę, za ile arkuszy płacicie. Kupcie sto, ja dwadzieścia parę złotych chyba dałam za sto arkuszy i właśnie to jest dużo bardziej ekonomiczne niż ten śliski, który kosztuje też podobna jakaś cena, czy tam trzydzieści parę złotych, ale już dużo mniej e, tych mm, kartek jest, dwadzieścia akurat jak kupowałam, akurat to kupowałam dla siebie do domu wodoodporne, do zupełnie innych celów. Także bardzo, bardzo dobry pomysł motywacyjny, który mi się ostatnio sprawdza, kiedy już moje dzieci wiele lat w terapii u mnie, już któryś rok z kolei, No już trochę, już mnie znają, znają moje sposoby na motywację, to może coś innego. To jest jeden z nowych pomysłów, ale nie mam jednego, mam więcej. Po urlopie macierzyńskim, takim powiedzmy częściowym, wpadłam na kilka nowych pomysłów motywacyjnych, no i dzieci też potrzebowały takiej nowej energii, moi pacjenci, i właśnie też przedstawię Ci na darmowym webinarze o motywacji sposoby na nią. Bardzo, bardzo fajne i takie mm, tanie, powiedziałabym. Znaczy jedną rzecz na przykład musimy kupić albo dwie rzeczy, ale dość tanie i mamy dla wszystkich pacjentów, także ogólnie naprawdę się opłaca, nawet dla stu pacjentów. Także zapraszam Cię serdecznie na webinar darmowy, szczegóły masz tutaj na dole, motywacja motywacja naszego pacjenta. Bardzo lubię to, bardzo lubię ten temat, bardzo lubię trudnych pacjentów właśnie motywacyjnych, tylko nie za dużo jednocześnie, czyli jakby jak mam pacjentów powiedzmy, powiedzmy pięciu, jest jeden za drugim, to jak jeden jest taki trudniejszy do motywacji, to rewelacja, a jak mam wszystkich pięciu takich z gorszym dniem, z trudną motywacją, no to już troszeczkę jest, prawda, energii zawsze mniej, więc tak jeden, dwóch rewelacja, jeśli chodzi o jeden jakiś tam blok terapeutyczny, czy jeden dzień terapeutyczny. Lubię takie wyzwania, lubię takie dzieci, mam dużo pomysłów, zapraszam Cię serdecznie. No i zapraszam Cię serdecznie na kolejny film w niedzielę o dziewiątej i zostaw tutaj w komentarzu informację, jakie Ty masz sposoby na motywację pacjenta, małego pacjenta, takiego trudniejszego właśnie pacjenta u siebie w gabinecie czy w domu, jeżeli jesteś rodzicem. Do zobaczenia w kolejnym filmie.